Dzień dobry, witam serdecznie zodiakalne wodniki. Witam Was w Waszym czytaniu na styczeń roku 2021. Zachęcam wszystkich do subskrybowania kanału, wtedy będziecie na bieżąco i zapraszam również do zamawiania horoskopów rocznych na rok 2021. Jest to już taki ostatni dzwonek. Kochani, przed sobą widzicie książkę. Jest to książka Stephena Kinga. Wszystko jest względne. 14, mrocznych opowieści. Dlaczego ta książka, co ona tutaj robi? Przede wszystkim grudzień teraz ze swoimi mocnymi energiami oraz styczeń, na który robimy horoskop, jest to taki według mnie czas, kiedy będziemy mogli pewne rzeczy w sobie uzdrowić. Mam tutaj na myśli takie nasze cienie, jakieś wewnętrzne demony, manifestacja tego naszego wnętrza na zewnątrz, czyli te obszary, gdzie nie dzieje nam się najlepiej. No wszystko to, co nas gdzieś tam trawi od środka. Ten proces może być podobny do takiego wypełzania potworów z podziemi, czyli mogą to być tak zwane mroczne historie. Natomiast myślę, że taką ogólną, naczelną zasadą, która powinna tutaj nam przyświecać właśnie w styczniu, którą niesie ta energia styczniowa, jest zasada wszystko jest względne, tak jak właśnie w tytule tej książki. Dlatego, że wielu z Was zmieni się perspektywa patrzenia na pewne sprawy. Tam, gdzie był wcześniej problem zamiatany pod dywan, no niewątpliwie trzeba będzie sobie z nim poradzić, być może wreszcie się uporać. Zmieni się Wasza perspektywa patrzenia, zauważycie, że pewne rzeczy nie mogą być odbierane tylko i wyłącznie tak jednowymiarowo. Tutaj otworzą się kolejne płaszczyzny postrzegania. Zobaczycie to po prostu w szerszym wymiarze i to też będzie miało dobry wpływ na to, żeby po prostu z pewnymi tematami się rozliczyć, pewne rzeczy uzdrowić w sobie. I teraz tak, bo mówiłam o tej energii jako o energii globalnej, nie tylko dla Waszego znaku, natomiast teraz już będzie przekaz stricte dla wodników i na początek, zanim przejdziemy do kart, to <clears throat> wylosuję, na chybił trafił jakiś cytat z tej książki. Chybił trafił cytat z książki, żebyście mogli po prostu tutaj dostać taki jeszcze dodatkowy przekaz. I zaraz sobie zobaczymy, czy coś tutaj... A, może jeszcze parę kartek przeminiemy, przewertujemy. Dobrze. Mamy w takim razie dla Was cytacik. <clears throat> Posłuchajcie, moi kochani. Świece zgasły. Blask przyświecający przez kwefy siostrzyczek znikł i znowu zapadła nieprzenikniona ciemność. Roland czekał, co będzie dalej. Skórę miał lodowatą. Próbował naprężyć dłonie albo stopy, ale nie mógł. Mógł tylko przekręcać głowę o jakieś 15 stopni, resztę ciała miał sparaliżowaną, jak mucha starannie owinięta i zawieszona w pajęczynie.
Ciche brzęczenie dzwoneczków w ciemności, a potem odgłosy ssania. Gdy tylko Roland je usłyszał, wiedział, że na nie czekał. W głębi duszy wiedział przez cały czas, czym są siostrzyczki z Elurii. Dobrze, no więc mamy tak, ogarnia nas ciemność, tak? W ciemności jakby przychodzi pewna odpowiedź. Czemu służy tutaj u Was ta ciemność? <coughs> Przepraszam, ciemność powoduje zazwyczaj, że <coughs> wyłącza nam się ten podstawowy nasz zmysł wzroku, czyli no nic nie jesteśmy w stanie dostrzec. Czasem, kiedy nasze oczy już przyzwyczają się do ciemności, to pewne zarysy, pewne kształty rozpoznajemy, natomiast to musielibyśmy się znajdować w naszym znanym sobie otoczeniu. Jak znajdziemy się w jakimś otoczeniu, którego nie znamy i nagle po prostu zgaśnie światło, nagle mamy ciemność, no to czasami jesteśmy jak takie dzieci we mgle. Natomiast tutaj wyłączenie jakby tego zmysłu postrzegania, tego najważniejszego naszego zmysłu postrzegania, czyli zmysłu wzroku, jest bardzo istotne, ponieważ kiedy tracimy jakby ten jeden zmysł, automatycznie wyostrzają nam się pozostałe zmysły. Tutaj na przykład zmysł słuchu będzie bardzo istotny. Ja myślę, że u niektórych z Was mogą pojawić się nawet jakieś przebłyski takiego jasnosłyszenia. Głównie nocą, gdzieś może podczas snu również coś do Was będzie przychodziło, natomiast może być również jasnosłyszenie, które się uaktywni u niektórych jako po prostu Wasz dar, Wasz talent, bo jest to taki czas też budzenia się naszych talentów, darów. Wiele dusz w tym okresie po prostu poznaje swoją życiową misję, odnajduje tę swoją życiową misję i zaczyna podążać swoją ścieżką, swoją drogą. Więc tutaj dla wielu może tak właśnie być. Natomiast no, ta ciemność jest też takim skonfrontowaniem się właśnie z tą ciemnością, która jest w nas, w sensie symbolicznym, że dotykamy czegoś, co nam się w sobie za bardzo nie podoba, ale postanawiamy wejść do tej naszej symbolicznej kopalni, ponieważ wiemy, że to już nadszedł ten czas. Jesteśmy jak ten pustelnik z karty tarota, bierzemy tylko taką malutką lampkę oliwną i idziemy w głąb tej naszej kopalni. Nie wiemy, co tam zastaniemy. Słyszymy jakieś jęki, jakieś dziwne dochodzące dźwięki, jakieś pulsowania, ale do końca nie wiemy, o co tutaj chodzi. Myślę, że też styczeń będzie dla Was takim czasem, kiedy właśnie przestaniecie patrzeć na rzeczy takimi, jakimi Wam się wydają, kiedy używacie zmysłu wzroku. Zaczniecie jakby widzieć głębiej, zastanawiać się nad prawdziwą naturą rzeczy. To, co będzie dla Was widziane za pomocą oczu, nie będzie miało takiej wartości, dlatego że zaczniecie doszukiwać się takiego drugiego dna. No właśnie Zauważycie, że wszystko jest względne. To, że ja tak patrzę na dany przedmiot, na daną osobę, to nie znaczy, że ja odnalazłem czy odnalazłam naturę tego przedmiotu czy osoby. To jest tylko mój punkt widzenia, to jest bardzo subiektywne odczucie. I zaczniecie patrzeć bardziej tutaj pod kątem takim intuicyjnym na rzeczy, na osoby. To, co Was otacza, teraz Wam się wyda czymś zupełnie innym. Być może po raz pierwszy właśnie będziecie w stanie spojrzeć w ten sposób na rzeczy. Będą do Was dochodziły głównie jakieś dźwięki. U niektórych może na przykład nastąpić takie piszczenie w uszach. Być może mieliście to już wcześniej. Czasami tak jest, że po prostu nagle następuje taka tępa cisza i taki piszczący dźwięk pojawia się w uszach. To jest na przykład sygnałem pewnego przekazu, że coś tutaj do Was próbuje się przebić. No, nie u każdego będzie objawiało się to jakimś konkretnym przekazem, czyli jasnosłyszeniem, jakimś takim właśnie czymś oczywistym, co będziecie w stanie rozpoznać, ponieważ to trochę przypomina sytuację, jakby ktoś do Was nadawał na jakiejś określonej częstotliwości, a Wy byście byli na innej częstotliwości i słyszycie tylko taki pisk w słuchawce, ale nie słyszycie dokładnie tego komunikatu, no bo żeby go usłyszeć, to musielibyście się dostroić do tej częstotliwości. Bardzo Wam polecam, drogie wodniki, skoro tutaj o dźwiękach i o zmyśle słuchu akurat mówimy w Waszym przypadku, bardzo Wam polecam słuchanie sobie muzyki solfeżowej. Muzyka solfeżowa, możecie sobie wpisać w YouTubie i tam znajdziecie, jest tego naprawdę sporo, różne częstotliwości, <clears throat> różne dźwięki na różne, że tak powiem, obszary naszego jestestwa. Także jak sobie wpiszecie, to zobaczycie, bo tam Wam się pojawi bardzo dużo różnych. Popróbujcie sobie. Na przykład medytując, możecie sobie puścić na słuchawkach i właśnie słuchać tej muzyki. Tam jest też taka muzyka do snu, nawet można sobie słuchać przez 8 godzin. Ja powiem szczerze, że akurat tej nie praktykuję, ponieważ no, wydaje mi się, że też nie powinniśmy przesadzać z siedzeniem na słuchawkach, bo nasze uszy też są fizycznym narządem. No i oczywiście jak każdy fizyczny narząd mają swoje niedociągnięcia, mają swoje bolączki i mogą zostać obciążone w pewien sposób. Więc też nie słuchajcie tego tak na full, jak to się mówi, tylko do pewnej określonej głośności, tak żeby wasze bębenki tutaj nie ucierpiały, ale bardzo dużo ze słuchem mi się kojarzy i mam taką właśnie tutaj, nawet teraz słyszę w głowie taką radę dla wodników na styczeń: ty nie patrz na to, co widać, co ci jest pokazywane, tylko ty słuchaj, naucz się słuchać i między wierszami słuchaj, co się do ciebie mówi, bo jedno ci pokazują, mówią coś innego, a najważniejsze jest to, co mówią, nie to, co pokazują, bo to, co pokazują, to jest tylko jakaś taka etykietka, to jest to, co widać na zewnątrz. Skup się na tym, co do ciebie mówią, to jest najistotniejsze.
No i teraz, drogie wodniki, po takim wstępie sprawdzimy sobie jeszcze, co w kartach dla Was. Co tutaj karty chcą Wam przekazać dla wodników. Co karty chcą Wam przekazać. Zodiakalny wodnik, styczeń 2021 roku. Zodiakalny wodnik. Zobaczmy, co w miłości, w relacjach, w uczuciach. No i co dla Was na styczeń w pracy i w finansach. Takie podstawowe kategorie. Co dla Was w pracy i w finansach na styczeń roku 2021. Jeszcze sobie <clears throat> dolosujemy karty do tego przekazu. Dolosujemy sobie karty <clears throat> jeszcze do tego przekazu. Co dla wodników? Zodiakalny wodnik. Co dla wodnika zodiakalnego na styczeń roku 2021. Miłość, relacje, uczucia dla wodników oraz praca i finanse dla wodników. Dobrze, i zobaczmy sobie, co karty chcą Wam dopowiedzieć do Waszego przekazu, co tutaj karty Wam pokażą. Król Mieczy. Od Króla Mieczy zaczynamy w miłości. Karta Kotwicy. Co my tu jeszcze mamy? Dziesiątka monet. I karta Gwiazdy. Bardzo dobrze. <clears throat> Słuchajcie, tutaj przede wszystkim pokazuje mi się coś trwałego. Stały związek bądź rodzina. W dziesiątce monet to widać. To jest coś takiego solidnego. Coś, czego no, nie jest w stanie tutaj tak łatwo nadszarpnąć wiatr, burza i tak dalej. Coś, co przetrwa. To na pewno. Jeżeli były jakieś kryzysy w waszych związkach, małżeństwach, takich stałych relacjach, był tutaj jakiś mężczyzna, który za bardzo się nie starał, bądź nie do końca potrafił okazywać uczucia, to mam taką informację, że ta relacja przetrwa mimo wszystko, przetrwa tę burzę, ponieważ jest to relacja silna, jest to relacja mocna, natomiast nie mam takiej informacji, jakoby ten mężczyzna miał tutaj w jakiś sposób się otworzyć, zmienić swoje podejście. Jest to mężczyzna na pewno bardzo odpowiedzialny. To, że on nie umie mówić na przykład o tym, co czuje, co myśli, to jest jakby jego cecha osobowości, po prostu taki jest. Być może trochę szorstki w obejściu, być może się wydaje, że mu nie zależy, natomiast widać, że rodzina tutaj jest dla niego nadrzędną wartością. On by wcale nie chciał tracić rodziny, jest tutaj mocno wtopiony, zakotwiczony właśnie w tej rodzinie i rzeczywiście no, <clears throat> jest to mężczyzna, który Dla rodziny zrobiłby wszystko tak naprawdę. On nie musi o tym mówić. No, czasem są takie osoby mało wylewne. Ja wiem, że kobieta by oczekiwała tutaj czegoś innego, chciałaby, żeby właśnie były jej prawione komplementy, żeby mężczyzna o nią zabiegał, żeby się starał. Natomiast mam takie wrażenie, że tutaj ten mężczyzna głównie postrzega swoją rolę w rodzinie jako zabezpieczenie bytu rodziny, czyli na przykład zarabianie pieniędzy, myślenie, ustalanie strategii, co zrobić, żeby rodzina była zabezpieczona, żeby rodzina była bezpieczna. I w ten sposób on po prostu postrzega swoją rolę. Być może jego ojciec tak robił, jego dziadek tak robił, być może też tutaj nie byli jacyś szczególnie wylewni, ale o rodzinę dbali, byli odpowiedzialnymi ludźmi i być może po prostu on w ten sposób właśnie postrzega swoją tutaj rolę. Jeżeli nie chodziłoby o stricte męża, to może tutaj być postać jakiegoś dziadka, jakiegoś mentora rodu, starszej osoby w rodzinie. Niektóre związki, jeżeli przeżywają jakiś kryzys, być może będą zwracać się z pomocą do specjalisty, czyli do jakiegoś mediatora, osoby prawnika, osoby psychologa, kogoś, kto po prostu ma wiedzę specjalistyczną, kto zna się na jakichś tego typu sprawach. U niektórych też mogą pojawić się po prostu rodzinne sprawy majątkowe do załatwienia. No i trzeba będzie właśnie skonsultować się z jakąś osobą, która ma wiedzę w tym zakresie. Być może będzie tutaj chodziło o rodzinną inwestycję. Dla niektórych może być takie bardzo duże myślenie nad kupnem po prostu własnego domu, czy nad budową własnego domu. To może być temat numer jeden i będzie on tak szeroko dyskutowany. I myślę, że zostanie tutaj podjęta decyzja w tym temacie, czyli dla kogoś no, będzie to jakieś spełnienie marzenia, ta budowa ruszy, bądź to kupno, ta transakcja kupna domu także powinna ruszyć w styczniu. Coś tutaj zostanie zapoczątkowane. Dla singli, kochani, są tutaj prawdopodobnie single, tutaj już abstrahując od tego, jaką płeć reprezentujecie, bo fakt faktem, że nam się pokazał król mieczy, ale on wcale nie musi być mężczyzną. To też może być kobieta taka w silnej męskiej energii, analizująca, taka po prostu bardzo, bardzo... Czekajcie chwileczkę, bo mi tutaj coś dzwoni. <clears throat> Dobra, już. Musiałam wyłączyć drugi telefon. Ok. <clears throat> To może być też taka kobieta bardzo analityczna, taka o bystrym, bystrym umyśle. Kobieta, która jest wykształcona, być może przez to też, że jest taka wykształcona, niezależna, trudno jej znaleźć jakiegoś partnera. Kobieta, która też w domu potrafi sobie wszystko zrobić. No jest po prostu taka niezależna we wszystkim. I często jest tak, że <clears throat> przepraszam, taka postawa kobiety no, odstrasza mężczyzn, że tego typu kobiety właśnie nie mogą jakby przyciągnąć tej miłości do siebie, ponieważ mężczyźni gdzieś tam instynktownie się ich boją, bo są to panie, które naprawdę potrafią sobie poradzić ze wszystkim, wszystko zrobią, no i nawet one w całej takiej swojej postawie mają coś takiego, że jakby dają taki sygnał tym mężczyznom, że właściwie no po co ty mi jesteś potrzebny, jak ja sama sobie wszystko zrobię. I to tak podświadomie właśnie może odstraszać, ale myślę, że tutaj dla niektórych singli pojawi się szansa na stały związek. Ktoś, kto będzie konkretny, ktoś, kto będzie myślał o rodzinie. Sądzę, że będzie osoba, która po prostu ma takie same priorytety jak wy, czyli nie szuka tam chwilowych przygód, jest osobą być może też racjonalnie myślącą, taką praktyczną, może nie szczególnie wylewną, ale na pewno osobą uczciwą i szukającą czegoś na stałe. To nie jest osoba, która szuka miłostek, szuka przygód. Raczej osoba, która pragnie tutaj też gdzieś zakotwiczyć. No i ta karta gwiazdy może mówić, że dla niektórych ktoś taki zapisany w gwiazdach z przeznaczenia. Wow, a tu nam się pokazuje dwójka kielichów na pracę. No, słuchajcie, <coughs> korzystna współpraca z mężczyzną. Jeśli wy jesteście mężczyznami, to może z jakimś innym mężczyzną. Może być współpraca na zasadzie, że ktoś wam tutaj zaproponuje, da wam umowę i to będzie bardzo dobra umowa dla was. Albo też ktoś wam po prostu zaproponuje spółkę. Ktoś wam zaproponuje spółkę i wiecie co, dla niektórych będzie to troszeczkę taki dylemat w piątce mieczy, ponieważ trzeba będzie zostawić dom, bo może to być praca gdzieś dalej, czyli trzeba będzie po prostu pojechać, gdzieś się przenieść, może za tą pracą gdzieś tam po prostu podążyć. Troszeczkę dom będzie na tym cierpiał faktycznie u niektórych i wy będziecie ubolewać nad tym. I też niektórzy będą mieli dylemat. Ci, którzy wracają do pracy po jakimś takim dłuższym czasie przerwy, gdzie byli w domu, na przykład opiekowali się dziećmi, teraz w styczniu pojawi się dla Was jakaś szansa, propozycja albo na pracę, na etacie, albo na jakąś spółkę właśnie z mężczyzną. Ktoś tutaj Wam coś zaoferuje, Wam albo Waszej osobie, Waszemu partnerowi, partnerce. No i ta decyzja jakby zaważy na sprawach domowych, więc ktoś tutaj będzie miał taką zagwozdkę, czy faktycznie iść za tym, bo jakaś jest intratna propozycja, no ale to się będzie wiązało z jakimiś stratami w domu, czyli po prostu no nie będzie tej osoby tak na co dzień, albo będzie miała mało czasu właśnie na poświęcenie dla tych spraw domowych. Także tutaj będzie taki trochę dylemacik, co zrobić, czy jednak podążać za tą ofertą, bo drugi raz się może nie trafić, robić coś właśnie zawodowo, czy po prostu poświęcić się dla domu. Ale to też oczywiście nie wszyscy będą mieli tego typu dylematy. Ci, którzy pracują obecnie, no to tutaj szykują się dla Was jakieś nowe umowy, bądź nowa współpraca, nowy projekt, ale też to się prawdopodobnie będzie odbywało kosztem po prostu czasu dla rodziny, dla domu. Także no oczywiście tego typu kwestie trzeba będzie przemyśleć, wyważyć pewne dobra, pewne wartości, czy tutaj wyższy zarobek, czy jednak no, chęć poświęcenia czasu rodzinie. Dziękuję serdecznie zodiakalnym wodnikom, pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.